Cześć, pozdrawiam Cię z mojej gdańskiej dżungli. Jeżeli miałbyś polecić mi jedno, konkretnie jedno narzędzie, co to by było? W moim wypadku niewątpliwie byłoby to 5Z. 5Z, czyli 5 takich małych zwycięstw powtarzanych codziennie, codziennie, dosłownie każdego dnia. O co chodzi z tymi zwycięstwami? Codziennie realizujemy sporo różnego rodzaju zadań. No i czas po prostu <laughs> leci, co my coś tam robimy, chodzimy do pracy, spędzamy czas wolny, może z rodziną, może coś oglądamy, coś tam robimy. Natomiast czy to rzeczywiście przybliża nas do tych naszych celów, które sobie określiliśmy? I w przypadku 5Z chodzi o to, żebyśmy tak sprecyzowali te nasze zadania, żebyśmy znaleźli odpowiednią dźwignię. Czyli jeżeli twoim celem przykładowo jest to, żeby zdrowo się odżywiać, żeby schudnąć, tak, żeby iść tutaj zdrowotnie w dobrym kierunku, to jednym z twoich zwycięstw może być na przykład to, żeby zjeść dobre, zdrowe posiłki. Kolejny mogłoby być to, żeby pójść na siłownię, czyli coś konkretnie, co będzie prowadziło Ciebie w tym odpowiednim kierunku, do Twojego celu. Zobacz, że to nie musi być coś wielkiego, wręcz przeciwnie, to ma być małe zwycięstwo, coś, co jest stosunkowo łatwo zrobić. Więc zjedzenie zdrowego posiłku nie jest raczej zbyt dużym wysiłkiem. No, chyba że na początku jest dla Ciebie, no to można gdzieś tam sobie to rozbić na jeszcze mniejsze zadania. To, co jednak jest tutaj ważne, to to, że szukamy dźwigni, szukamy tych zadań, które naprawdę mają znaczenie. Nie żeby zapchać całkowicie sobie naszą listę to do, nie, tylko jakieś stosunkowo nieduże zadania, które rzeczywiście przyniosą nam efekt. No i w moim wypadku na przykład dzisiaj takim zadaniem jest to, żebym przyszedł tutaj i nagrał te wideo. Stosunkowo niedużo czasu, pół godziny powinienem wszystko ogarnąć, ale wiem, że będzie prowadziło mnie to w moim konkretnym kierunku. Kolejne moje zwycięstwo na dzisiaj to właśnie to, żebym poszedł na siłownię. Tutaj już odrobinę więcej czasu, powiedzmy półtorej godziny, ale też stosunkowo szybko jestem w stanie to zrobić i wiem, że przybliży mnie to konkretnie do moich celów. Ważne jest to, żeby te zadania rzeczywiście były stosunkowo małe, dlatego że mówimy tutaj o małych zwycięstwach. My chcemy nauczyć się wygrywać. To nie jest tak, że to mają być wszystkie zadania na dany dzień. Nie, w takiej idealnej sytuacji możemy nawet gdzieś do połowy dnia wyrobić się z realizacją tych wszystkich rzeczy. Nauczysz się wtedy, wygrywasz, zdobędziesz taką pewność, że jesteś w stanie to realizować, no i później możemy już robić inne rzeczy, ale nie ma już takiego ciśnienia, bo te najważniejsze są zrobione. Więc robimy z tego taki nawyk wygrywania. Przyzwyczajamy się do tego, że jesteśmy w stanie to zrobić. To naprawdę działa. Realizuję tego typu tą technikę już od ładnych kilku lat i widzę, jak to pomogło mi gdzieś tam pójść dalej.
Wybrałem sobie 5 zadań na dany dzień, no ale dzień się skończył, ja nie zrobiłem jednego zadania, czyli zrobiłem 4. Co teraz? No panie Tomaszu, co teraz z tym zrobić? No sorry, ale przegrałeś. Ten dzień jest niezaliczony. W tym momencie można powiedzieć, że cały twój wysiłek z jednej strony poszedł na marne, ale no nie przejmujemy się, dlatego że walka tutaj jest o każdy dzień. Czyli kolejnego dnia znowu wybierasz sobie 5 takich dźwigni, 5 takich małych zadań. Jeżeli było za trudno, to może trzeba zmniejszyć odrobinę ten poziom trudności i kolejnego dnia raz, że masz dodatkową motywację, no bo wiesz, że wcześniej ci się nie udało, dwa, jakby dostosowujesz ten poziom trudności dla ciebie. No pamiętaj, że no, proces jest dla ciebie, a nie ty dla procesu. Więc jeżeli 5 zadań jest dla ciebie za dużo, to zrób sobie 4. Jeżeli 4 jest za dużo, to zrób sobie 3. Tak staramy się to zaprojektować, <laughs> nie żeby się demotywować, tylko właśnie, żeby to gdzieś tam nas budowało, żeby za każdym razem było coraz łatwiej iść tutaj do przodu. No i na koniec zrób z tego grę, baw się tym, to jest naprawdę fajna zabawa, szczególnie, że to my wybieramy, jakie to mają być zadania. Niech każde kolejne zadanie będzie dla Ciebie takim zwycięstwem, które naprawdę Ciebie buduje i daje tą energię, żeby zrobić kolejne zadanie. Tyle z mojej strony. Dzięki za dzisiaj. Mi zostały jeszcze 3 zadania dzisiaj do zrobienia, jeszcze 3 małe zwycięstwa. Powodzenia, wygrywania.